16 grudnia 2014 roku. Agata Jakubiec. Witam w świątecznym odcinku. Dziś w programie Tydzień Patrona Szkoły, pasowanie klas pierwszych, dyskoteka Andrzejkowa, Dzień Pluszowego Misia, Mikołaj w naszej szkole, gra historyczna Kolejka, akcje charytatywne, pieczenie pierników w klasie drugiej A, jasełka i wigilijki klasowe oraz świąteczna niespodzianka. 24 listopada bieżącego roku w Szkole Podstawowej i Gimnazjum nr 2 w Godziszce rozpoczął się Tydzień Patrona Szkoły. Każdego dnia uczniowie przychodzili w ubraniach o innym, wcześniej wyznaczonym kolorze. W poniedziałek obowiązywał zielony, we wtorek czerwony, w środę żółty, w czwartek niebieski, a w piątek uczniowie mieli na zadanie przyjść w ubraniach jak najbardziej kolorowych. W poniedziałek na trzeciej lekcji odbył się krótki apel, na którym zostaliśmy zapoznani z tym, jak przebiegał nam ten wyjątkowy tydzień. We wtorek odbyło się głosowanie na najkulturalniejszego ucznia w każdej klasie oraz na najsympatyczniejszego nauczyciela. W środę wszystkie klasy wykonywały plakaty. Temat, który obowiązywał w klasach 1-3 szkoły podstawowej, to W poszukiwaniu ciaptaka. Najmłodsi uczniowie mogli puścić wodze fantazji i w dowolny sposób przedstawić ciaptaka, stworzenie z jednego z mniej znanych wierszy Jana Brzechwy. Klasy 4-6 szkoły podstawowej oraz 1-3 gimnazjum malowały plakaty o tematyce Dobre słowo nic nie kosztuje. Wieczorem uczniowie mogli bawić się na dyskotece Andrzejkowej. Brali udział w zabawach i wróżbach przygotowanych przez uczniów gimnazjum. W czwartek rozstrzygnięte zostały wszystkie konkursy oraz wystawione zostały prace plastyczne. W piątek zakończyliśmy tydzień patrona szkoły. Na pierwszej lekcji klasy grały w różne gry planszowe. Następnie odbyła się akademia przygotowana przez uczniów klas drugiej i trzeciej szkoły podstawowej oraz klasy trzeciej gimnazjum. Mieliśmy możliwość zobaczyć interpretację ciaptaka oraz rozrzutnego wróbla w wykonaniu najstarszych uczniów naszej szkoły. Dodatkowo wysłuchaliśmy rozmówek o kulturze, które były wesoło przeplatane przez wiersze w wykonaniu młodszych klas. Pod koniec akademii odbyło się uroczyste wręczenie nagród klasom oraz uczniom, którzy wygrali w konkursach. Dowiedzieliśmy się też, że zostało już wybrane logo naszej szkoły oraz kto jest jego autorem. A zwycięzcą został Mateusz Stec z klasy trzeciej A. Uczniowie klas 4-6 po akademii kontynuowały zabawę i udały się do kina Helios w Bielsku Białej na film pod tytułem Bella i Sebastian. Kiedy starsze klasy pojechały do kina, młodsza reprezentacja młodzieży szkolnej postanowiła spędzić czas w bibliotece na oglądaniu Pana Kleksa.
28 listopada 2014 roku w godzinach popołudniowo-wieczornych Szkoła Podstawowa w Godziszce przeżywała ślubowanie 44 pierwszoklasistów. I może nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, iż od kilku lat tworzy się tradycja szkoły sprawiająca, że wydarzenie to przybiera charakter widowiska z udziałem wielu gości. W tym roku miejsce na widowni zajęło 122 rodziców i nauczycieli. Spotkanie rozpoczęła bajkowa część nawiązująca do twórczości patrona szkoły Jana Brzechwy. Przy słowach piosenek z filmu Akademia Pana Kleksa dzieci przebrane za zwierzęta wcielały się w rolę bohaterów jego wierszy. Następnie obejrzano występy pierwszaków dotyczące bezpieczeństwa i roli książki w życiu dziecka. Do ślubowania wprowadzała część poświęcona naszej ojczyźnie i kiedy dzieci odśpiewywały patriotyczną pieśń Polskie kwiaty, nastąpił ten uroczysty moment. Każde dziecko zostało indywidualnie pasowane przez dyrektora szkoły. Pierwszaki otrzymały czapki żaczka, dyplomy, legitymacje i pamiątkowe kubki z logo szkoły. 26 listopada odbyła się dyskoteka Andrzejkowa. Tradycyjnie o godzinie 16 rozpoczęła się zabawa. Na dyskotekę przybyły także wróżki, w które wcieliły się uczennice drugiej gimnazjum. Dziewczyny wróżyły z kart, szpilek, a śmiechu i dobrego humoru nie było końca. W listopadzie przypada Dzień Pluszowego Misia. Z tej okazji w bibliotece szkolnej zjawiły się dwa prawdziwe pluszaki, żółwik Franklin oraz jeden z jego przyjaciół, Miś. Bohaterowie znanych bajek zaprosili do wspólnej zabawy wszystkie przedszkolaki. Wraz z nimi wspólnie spędziły czas na nauce i zabawie. Okazało się, że zarówno Franklin, jak i pluszowy miś potrafią świetnie tańczyć, uwielbiają miód i odpowiadają na trudne pytania zadawane przez dzieci. Nie mogły jednak zostać na dłużej. A szkoda. Dnia 5 grudnia naszą szkołę odwiedził święty Mikołaj. Między drugą a trzecią lekcją Mikołaj razem ze swoimi pomocnikami, aniołami i diabłami wędrował od klasy do klasy, rozdając prezenty. Warunkiem dostania owego prezentu było zaśpiewanie dowolnej kolędy przez całą klasę. 4 grudnia uczniowie gimnazjum podczas kółka historycznego mieli okazję poznać realia życia codziennego w latach schyłkowego PRL-u. A wszystko za sprawą gry planszowej Kolejka. Podczas gry uczniowie wysyłali swoją pięcioosobową rodzinę do sklepów. Problem polegał na tym, że półki w sklepach są puste i nie wiadomo, do którego z nich zostanie dostarczony towar. Gra i nieoczekiwane zwroty akcji wzbudziły u wszystkich niemałe emocje.
W tym miesiącu zakończyła się akcja Podaj łapę. Uczniowie wraz z przedszkolakami przez cały miesiąc zbierali karmę dla zwierząt oraz koce i miski, które zostały przewiezione do schroniska. Dziękujemy za włączenie się do akcji. Włączyliśmy się także w akcję I Ty możesz zostać świętym Mikołajem. Uczniowie naszej szkoły pomagali dzieciom z biednych rodzin oraz z domu dziecka, przynosząc zabawki, przybory szkolne i słodkości. W minionym miesiącu nadal zbieraliśmy nakrętki, przyłączając się do akcji charytatywnej na rzecz Krystianka. O akcji pod tytułem Kartki Bożonarodzeniowe opowie Ada Jakubiec z klasy piątej.
Od dzisiejszego ranka sprzedajemy kartki na rzecz chorych, niepełnosprawnych dzieci. Pieniądze będą dla nich przeznaczone. Sprzedaliśmy już 39 kartek. Bardzo się cieszymy i zapraszamy do dalszego kupowania. Koszt jednej kartki wynosi 2 zł.
Klasa trzecia A postanowiła umilić czas dzieciom z hospicjum w Tychach. Każdy zakasał rękawy i wykonał dla każdego ze 100 dzieci kartki z życzeniami. Chcąc osłodzić czas, upiekli pierniki. Każdy piernik zyskał nowe ubranko. Wkrótce kolorowe przesyłki pofruną w tyskie strony. Do akcji przyłączyły się także pani Agnieszka Zeman z przedszkolakami i pani Wanda Hordowicz z klasą trzecią B. Przygotowania do świąt w klasie drugiej A. Uczniowie z klasy drugiej A postanowili udekorować świąteczną choinkę piernikami. W czwartek 11 grudnia z ciasta piernikowego własnoręcznie formowali gwiazdki, choinki, serduszka i dzwoneczki. Następnie świeżo upieczone ciasteczka dekorowali kolorowymi ozdobami. Na koniec dzieci zawiesiły na choince piękne, kolorowe pierniki. W przygotowaniu ozdób piernikowych pomagali rodzice, pani Katarzyna Nosal i pani Maria Cembala. Od 24 listopada do 20 grudnia w naszej szkole był realizowany rządowy program Bezpieczna i przyjazna szkoła. Jego celem było zwiększenie skuteczności działań wychowawczych i profilaktycznych na rzecz bezpieczeństwa dzieci w szkole, a w szczególności integracja uczniów w klasach początkowych każdego etapu edukacyjnego oraz zapobieganie problemom i zachowaniom problemowym dzieci. Zajęcia były również poświęcone promowaniu zdrowego trybu życia. Dnia 19 grudnia uczniowie i nauczyciele naszej szkoły zgromadzili się w swoich salach lekcyjnych na wigiliach klasowych. Tradycyjnie rozpoczęliśmy od wspólnej kolędy i łamania się opłatkiem. Następnie zasiedliśmy do wspólnej wieczerzy. Po wigilijkach klasowych udaliśmy się na salę gimnastyczną, aby obejrzeć fragmenty przedstawienia Anielnik oraz Jasełka przygotowane przez uczniów pod kierunkiem pana Tomasza Pyjura i pani Jadwigi Wandzel. Dzięki kolędom, pięknie wykonanym przez chór szkolny, mogliśmy poczuć magię świąt. Ten dzień okazał się wyjątkowy dla wszystkich uczniów i pracowników naszej szkoły.
Uczniowie, jak co roku, zadbali o świąteczny wystrój naszej szkoły. W każdej klasie stanęła pięknie wystrojona choinka i pojawiły się świąteczne ozdoby. Na korytarzach zawisły świąteczne gazetki. Nie zapomnieliśmy również o przewiązce szkolnej i jadalni. Nawet w bibliotece pojawiła się choinka, choć dość nietypowa, bo wykonana z książek. 11 stycznia o godzinie 17 odbędzie się Anielski Wieczór w Sokolni w Buczkowicach, na który zapraszamy Państwa serdecznie. Na koniec jeszcze obiecana niespodzianka. Życząc Państwu radosnych świąt, żegnam się i do zobaczenia w przyszłym 2015 roku.